Dokładnie trzy godziny szliśmy tą trasę i to na tyle dzisiaj marszu. Nie, sorry, to na tyle teraz marszu. Teraz mamy nie niespodzianka, ale coś przyjemnego dla nas. Nie wiem, czy wam wspominałem, ale jak nie, no to dowiecie się za chwilę. Za jakąś godzinę, a może półtora.
A póki co zostawiamy rzeczy w samochodzie, sami też siadamy do samochodu i jakieś chyba półtorej godziny jazdy przed nami.
No to jedziemy dalej samochodem. Nasz kierowca powiedział nam, że będziemy jechać przez godzinę.
¿Cómo se llama esta?
Jefferson.
Jefferson the name our driver, huh?
Zobaczcie, jaka droga. Cały czas taka. ¿Cómo está familia?
Oh, we are happy, huh?
Happy?
Happy?
Mucho feliz, mucho feliz. Lamalap, lamalap.
Yeah! My jedziemy samochodem, ale inni idą dalej.
Oh my God, my this tired.
I?
Jeszcze trzy godziny do tego miejsca, gdzie my jedziemy.
Please, yeah.
Oni będą szli.
Es que es machero, ¿no?
Uuu, zobaczcie to.
Sí, sí.
Ah, machero, ¿no?
Będziemy teraz przejeżdżać przez taki most.
Sí, pero full, full. Hasta las tres, cuatro de la mañana creo.
O nie. Muszę przez niego przejść.
Wow.
O sea, ¿quién estaba en I P?
Can we walk?
Era su cumpleaños de su pareja.
Uuu.
Ah, locales nomás.
Sí.
Zobaczcie.
La la.
Uuu, ale nami zawiało.
Jefferson es de Schumacher en the Andes.
Poszło jakoś. Tutaj niezła droga.
Himalaya.
Właśnie coś dużego uderzyło nam w podwozie. I tak jak my przechodziliśmy przez rzekę, tak też, <laughs> tak też samochodem trzeba przejechać. O, te dziewczyny nas mijały wcześniej.
Ah, look at the ladies.
Oh my god.
O, ho, ho.
O.
Ulala. No ale nasz kierowca pewnie nie pierwszy raz to robi.
Yeah. Hi, ladies. <laughs>
Ola!
See you, ladies.
Jesteśmy już niżej, zaczynają się wioski, ale piękna wioska, ładnie położona.
Zobaczcie. Spora wioseczka.
Mira los
Zatrzymaliśmy się w wiosce po nasze walizki, które jechały z tamtej wioski, gdzie startowaliśmy. Jedziemy dalej. To jest ta wioska, a tam jedziemy na most.
Wow. Santa Teresa River.
To już wygląda trochę lepiej, więcej samochodów. Mostek przed nami, ale to mostek dla ludzi, którzy idą na pieszo.
Wow, ulala.
Uuu.
Oh my God.
<laughs> To niezła rzeka. No, my dalej jedziemy. Z dwadzieścia minut nam zajęło zjechanie w dół, żeby być na tym samym poziomie co rzeka. Za chwilę będziemy przejeżdżać przez kolejny most. A jednak nie, minęliśmy tylko go. Tam z tamtej strony jest jeszcze jakaś wioska. My jedziemy dalej prosto. Tuk-tuk, nawet po takiej trasie.
Tuk tuk.
Po tamtej stronie też jest droga dla samochodów. Tym mostem jakbyśmy przejechali, to byśmy jechali z tamtej strony. Widzicie, ile bananów? Na takiej wysokości jesteśmy na dwa tysiące i banany rosną. A tam wysoko widzicie takie pola? No właśnie, no to tam kierowca nam powiedział, że uprawiają ananasy. O właśnie tam wysoko. Ludzie na trasie zbierają trawę jakąś.
Ajá.
Teraz będziemy przejeżdżać przez most.
Hoy día es domingo, ¿no? ¿Verdad? Domingo, domingo. Claro, domingo salió. Ah, Costa Rica,
Jeszcze niedawno marznęliśmy, a dzisiaj na krótkie gacie. Przez to, że zdecydowaliśmy się, że idziemy na gorące źródła, to musieliśmy tą trasę pokonać samochodem, bo mamy już bilety na Machu Picchu kupione, a tak to byśmy się spóźnili albo byśmy nie zdążyli. Więc dzisiaj należy nam się relaks przez te ostatnie trzy dni.
Zdecydowanie. Moje łydki, moje nogi, tego potrzebuję, moje kolana.
Tak.
Oj.
Czyli mamy tutaj godzinę, półtora, może nawet dwie, od nas zależy. Zobaczymy, jak będzie w środku. Idziemy teraz do środka. Tak to się nazywa i tak wygląda wejście. Musimy kupić bilety. No i tak jak w Azji, trochę nas dupczą na tych biletach, bo my, turyści, musimy zapłacić dziesięć soli, czyli dziesięć złotych, a lokalni, tak jak mój kolega, zapłaci tylko un sol.
Yeah. Un sol, yeah.
Un sol.
Un sol.
Jednego sola, <laughs> jedną złotówkę. No to płacimy dwie dyszki
Yeah, this is your ticket.
i będziemy mieli bilety zaraz. Tak wyglądają te gorące źródła. Ten pierwszy basen i ten to są najgorętsze. Ten jest taki średni na środku, a ten jest najzimniejszy. Powiedzmy najzimniejszy, ale i tak nadal jest woda ciepła. Więc my zdecydowaliśmy, że idziemy do tego ciepłego. My zostawiamy telefony, cały sprzęt, idziemy się relaksować.
Start! <laughs> Marcin próbuje teraz przepłynąć cały basen. Uuu, jak ryba! Nie w tę stronę, tutaj! Uuu.
Uh, are you looking under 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 the water?
Jej! Pięknie.
Dalej się pluskamy w tym najcieplejszym basenie. A tutaj jest takie miejsce, gdzie wypływa ciepła woda. Naprawdę ona ma z pięćdziesiąt stopni. I tutaj też powoli kapie. Dlatego siedzimy tutaj, bo musimy się wygrzać po ostatnich dniach. Tak, senior, brother, sister, Quechua.
I talk in Quechua.
Hermana.
Allillanchu wayqey.
Ale łańczuła, hej.
Allillanchu panay.
What does it mean? In Spanish now.
Spanish. Yeah, sure, Spanish.
Yes, the same.
Yeah, Allillanchu wayqey, Allillanchu panay, Spanish words are. ¿Cómo estás, hermano?
¿Cómo estás,
Ah,
¿Cómo estás, hermana?
hermano?
Yeah.
bien, bien, gracias.
Bien, bien. Jak się masz?
Yeah. <laughs>
No właśnie. Właśnie kolega Julian nam e, mówi w języku Quechua.
Catch.
Quechua word, yeah.
Quechua. Czyli to jest język Inków.
Quechua. My mother language.
Dokładnie.
Pięknie pomachałeś pani.
Jestem na zdjęciu. Popływaliśmy godzinę, nie, z półtorej. Tego nam było trzeba po takim trekkingu. Jedziemy teraz na obiad. czterdzieści pięć minut do godziny będziemy jechać. Dowiedzieliśmy się, że tą drogą, co jedziemy, to jeszcze rok temu jej nie było. O, zobaczcie, jaki głaz.
No właśnie, oni ją zrobili, dlatego możemy nią jechać. Tu jeszcze widać, jakie wielkie głazy leżą. <laughs> Po jednej i po drugiej stronie.
Wow.
Zabiorę swoje ciuchy. Jak to wygląda, jak jakiś kamieniołomach. No i mamy kawałek asfaltu. Widać, że świeża droga. Jeszcze niedokończona. Dojechaliśmy do, powiedzmy, miejscowości, która się nazywa Hydroelektryka. To nie jest miejscowość, tylko tutaj mają e, elektrownię, powiedzmy, coś takiego jest.
O. Nie.
I stąd będziemy szli teraz dziesięć minut do miejsca, gdzie zjemy obiad. Posiedzimy, odpoczniemy trochę i będziemy jeszcze szli dwie godziny do Aguas Calientes. A Aguas Calientes znaczy ciepła woda.
Ale myślę, że przy dzisiejszych ruchach yy, i że to już jest taki finał, to znaczy finał na dzisiaj, że trochę dłużej nam to zajmie, jakieś stopy będą, coś mi coś czuję.
A pamiętam cztery lata temu, jak szedłem, to jak się idzie, to na torach, bo będziemy szli torami, można kupić co nieco do schłodzenia. Jeszcze kiedyś stąd odjeżdżały pociągi. Ja pamiętam, że tutaj stał jeden pociąg, jak szedłem, ale teraz ponoć już stąd nie jeżdżą. Stąd trzeba iść na pieszo.
Idziemy.
Idziemy, idziemy, zjemy obiad i później dwie godziny spokojnie torami do Aguas Calientes. Musimy teraz przejść kawałek torami. Ja to założyłem klapeczki, a te klapeczki są takie cienkie, że odczuwam wszystkie kamienie pod spodem. <laughs> Mari zresztą nie lepsza. Ale dopiero, no, tu można iść tym, o.
Posłuchałam Marcina, mówię, szybko, szybko, zaczynam.
Ale założymy te grube buty dopiero po obiedzie.
Czekaj, ja tutaj też przejdę, o.
No właśnie, tu jest lepiej. Teraz możemy zejść z torów. Idziemy taką ścieżką. Jesteśmy w miejscu, gdzie zjemy obiad. Uff. O, dosłownie niecałe dziesięć minut od miejsca, gdzie nas wysadził. Uff. Oj, spora restauracja. Gdzie są nasze miejsca? Gdzie my siedzimy? Ledwo przyszliśmy. Już mamy zupę podaną. Zupa ryżowa. Trochę jak pomidorówka wygląda, tylko że nie czerwona. Ja to byłem tak głodny, że wziąłem sobie dolewkę zupy. Pan już przyniósł nasze drugie dania. Mamy tutaj kurczaka. Dość spora porcja. Mamy ryż, mamy awokado, pomidor i pire ziemniaczane. Wszyscy mamy to samo. Ale chrupiący ten kurczak. Dobry?
Kochanko.
O. Julio podpisuje naszą paczkę, która pojedzie do Aguas Calientes. Zostawiamy po jednej torbie w takiej przechowalni. I jedna zasada, że nie będziemy za to płacić, ale trzeba tutaj zjeść lunch w tej restauracji. Jest za pięć minut godzina druga, ruszamy na szlak. To jest nasze ostatnie dwie godziny dzisiaj. Tu jest znak do Machu Picchu. Weszliśmy kawałek pod górę, teraz już jesteśmy na odpowiednim szlaku. Będziemy szli cały czas wzdłuż torów aż do miejscowości Aguas Calientes. No i mam nadzieję, że tutaj będą pociągi jeździły. I stąd z Aguas Calientes, czyli spod samego Machu Picchu, możecie pociąg wziąć i pojechać w tamtą stronę do połowę drogi gdzieś do Cusco. Półtorej godziny. Najmniej można zapłacić sześćdziesiąt dolarów. sześć razy cztery możecie sobie policzyć. Tyle kosztuje najtańszy bilet za półtorej godziny jazdy. Zaczynają się takie przejścia, takie małe mostki.
To akurat tutaj woda teraz nie płynie, ale zaczyna się robić ciekawie. Chłopaki tu jakieś prace wykonują na trasie kolejowej, ale powiem wam, że sporo ludzi idzie wzdłuż torów do Machu Picchu. Pewnie będą jutro wchodzić, tak jak my. Pamiętajcie, jak tutaj przyjedziecie, że w niedzielę wszyscy z rejonu Cusco, czyli z takiego województwa Cusco, w niedzielę mają za darmo. Więc dużo ludzi lokalnych przyjeżdża. Więc jak nie chcecie tłumów, to omińcie niedzielę.
Jak będziecie szli naszymi śladami, to dajcie nam znać. Nasza nalewka ląduje tutaj.
Widzicie tam na środku takie budyneczki? Tam, tam, tam. To właśnie już jest Machu Picchu. I jutro będziemy musieli tam się wspiąć. Piękny most jest na tej trasie. Zobaczcie, tutaj jeżdżą pociągi po lewej stronie. Tutaj my możemy się przejść dla pieszych. Duża rzeka. Tutaj tak spokojnie płynie, ale tam czym niżej to bardzo mocny nurt. I jeszcze u góry, jak będziemy wyżej, bliżej tej miejscowości Aguas Calientes, to też będzie mocny nurt. W miejscu, gdzie jedliśmy obiad, kupiliśmy butelkę wody, litrowa butelka sześć złotych, sześć soli. W mieście dwa, można kupić za dwa, nawet taniej, czyli trzy razy drożej jest tutaj w górach. Z samochodu wam pokazywałem, że rosną bananowce i tutaj na trasie też sporo ich jest. I dość wysokie.
O, tam jest taka kiś wielka na podwórku.
O właśnie, ale, no właśnie, ale takie małe drzewko, tamte były duże.
Na mojej wysokości.
Idziemy dalej, jakaś rozjezdnia i tutaj stoi jakiś wagon. Odczepili wagon i stoi, czeka. Mało turystów. O, to taki zwykły pociąg, raczej zwykły wagon. Ten pewnie najtańszy, bo widzieliśmy, to takie eleganckie też są. Za dwieście, dwieście pięćdziesiąt dolarów. Już kiedyś wam pokazywaliśmy, jak rosną banany. I tutaj też zobaczcie, to są liście i pod tymi liśćmi rosną takie małe banany. O, to co to się tam zerwało? <laughs> Co to było? He? Pies? Drzewo spadło.
Akurat na...
Tak rosną te małe banany. Widzicie, jakie malutkie? Co tam się stało? Gałąź spadła?
I przeleciało na tym.
Dotknęło cię?
No, dotknęło mnie.
O masakra.
Dosłownie.
Tu stąd, z tego drzewa u góry?
Dos Yes. Dosłownie tylko chwila przeleciało mi przez ramię i przez nogę.
O masakra.
Chwila obok by, bym była, na głowie bym to miała.
Jaki kolor rzeki, jakby płynęło wszystko z błotem. Może tak jest. Może przemywa z gór.
Podobno jest normalnie czysta woda, a że musi padać teraz w Cusco czy gdzieś, no to to wszystko spływa.
No. No właśnie, jak ja byłem, to ja pamiętam, że tutaj czysta woda płynęła.
Tak powiedział, że gdzieś w Cusco musi bardzo mocno padać, albo gdzieś po trasie, i że to wszystko spływa teraz.
No tak też pomyślałem, że wypłukuje teraz. Zobaczcie, jaka góra, co na niej widzicie? No ja na początku też nie mogłem zobaczyć. Trzy, dwa, jeden, to już wam mówię. Gdzie mój palec? Tak. Tutaj się zaczyna głowa, tutaj jest nos, duży mój nos, a tutaj są usta, a tutaj jest broda. Widzicie to teraz?
Co tu się odwaliło? Tu niezła lawina była. Posypało się wszystko z góry i to jakie głazy. Zaraz dojdę na środek, to wam pokażę. Tu musieli tory naprawiać. Widać to od razu, bo zobaczcie, są nawet inne kamienie, inny kolor. Świeże kamyki. Patrzcie. Jak to się tam posypało z góry. Kurczę. Ale numer. Ale dzisiaj akcji mamy.
To nie miara.
Co nie miara. Jak nie na drodze Marikę by tam coś, ziemia się zarwała, to z drzewa spadł kołek. Jeszcze brakuje jakiegoś głazu.
O. Oby nie, odpukać. Tfu, tfu, tfu.
Oj, Marika, chyba z twoją karmą coś nie tak.
No nie wiem, ja nie mam nic na sumieniu.
Może ty tak tylko uważasz?
To już nie mój problem.
Może karma wie, co narozrabiałaś.
Nie, chyba się pomyliła, nie do tej osoby trafiła.
My już jaki kawał przeszliśmy od tej lawiny, ale ta lawina aż tutaj sięga. Aż tutaj porozwalała te tory. Widać nawet są poukładane świeże te podkłady. Tutaj drzewa połamane, kable pościągane, tutaj też pozrywane. No nieźle. Zobaczcie w ogóle jakie błoto na torach. Tego się nie spodziewałem, ale powtórzę się. Pora deszczowa. O, tu jeszcze płynie rzeczka, też podmywa tory cały czas. Jak wam wspomniałem, ja byłem już cztery i pół roku temu na Machu Picchu w swoje urodziny w lipcu. No i właśnie mijam knajpę, w której piłem urodzinowe piwo. piwo. Jak? O kurczę, zaraz wam pokażę jeszcze coś. Urodzinowe, pi- urodzinowe piwo, jak wracałem właśnie tutaj. Ale zobaczcie na to. Prawie zdeptałem. Te motyle jakby już nie miały siły latać. Albo to są nowe świeżaki, które dopiero będą się uczyć latać. Tutaj jedna kolonia.
Oj, tutaj też mają skrzydła.
Tutaj, uuu, już pociąg poprzejeżdżał nawet. One jakby nie mogły latać teraz. Nie wiem, o co chodzi. Pamiętam, że starsza pani sprzedawała piwo w tym miejscu.
This lady.
I te... <laughs> Maybe it's the same, I don't know.
Hola!
Ola, zaraz zapytamy, po ile piwo. Jak nie będzie drogie, to weźmiemy. No to bierzemy jedno piwo za dyszkę, małe, zero trzy. Pani powiedziała, że nie chce być nagrywana.
Gracias.
Zobaczymy, czy tak samo będzie smakować jak cztery i pół roku temu.
Za twoje zdrowie.
O, dziękuję. Yes.
Gracias.
No to w takim razie moje zdrowie. Mm. Patrzcie, co się dzieje. Marika pije piwo.
No to nie, nie, nie na to miejsce patrzeć.
No. <laughs> Zobaczcie. No, pokażę wam z innej kamery. Pociąg jedzie, wiezie turystów. I co nam się tutaj stało?
Coś na torach.
No właśnie, ludzie idą na torach, nawet nie zwracają uwagi. Tam ktoś nagrywa za szybą z tyłu. Z tej strony drzewo musiało się zarwać. Też w tą stronę na tory. Jak się idzie?
Ciężko.
Ciężko.
Już ciężko, nogi odmawiają.
Płasko jest, ale ciężko po tylu dniach chodzenia. Zobaczcie tutaj, jak ta rzeka rozlewa. Mocny prąd. No nic, my kontynuujemy. Dokończamy piwko, idziemy dalej. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę, teraz idziemy dalej. Kolejny mostek na naszej trasie i kolejna też rzeczka. O, wszystkim się ładnie udało przejść. Takie widoczki pod spodem. No idziemy dalej. Kolejny mostek i kolejna rzeka. Kolorowa trasa. Kolejny mostek w ciągu kilku minut, kilka mostków. Tutaj też widać wodę pod spodem. Rzeka płynie. Jest. Kolejny most przed nami. I rwącą rzekę słychać. Marika to już ledwo oddycha, ale już niedaleko. Jest. Ulala. To jak na razie największy. Tu lecimy. Ja jak zwykle na końcu. Przeszliśmy już siedem kilometrów, widzicie u góry. Aguas Calientes jeszcze cztery, Machu Picchu jest wcześniej dwa kilometry. A Cusco sto piętnaście. Kolej na sygnale, tego jeszcze nie widziałem. A ładnie zasuwają. Pamiętacie, dzisiaj rano wam pokazywałem taki wózeczek na przewożenie towarów? No to tutaj jest to samo, na drugą stronę rzeki. Widzicie ten mały budynek na środku? To Machu Picchu. To wieża obserwacyjna była ich. Uff, my idziemy jeszcze. Jeszcze kawałek. Trochę więcej niż kilometr. Na trasie jest kolejne miejsce, gdzie można napić się kawy, piwa, coś zjeść. Nawet takie kanapeczki sprzedają. To ten sprzęt ciągnął, mi się wydaje, to nie ten wagon w tamtą stronę. Tutaj kolejny pociąg przygotowany do, do odjazdu. Kolega tu się prawie wywrócił. Trzeba uważać cały czas. Te już takie lepsze, droższe, widzicie? Lampeczka, kieliszki widać. Pewnie jakieś wino leją, no ale mówię, jakie to są ceny. Ponad dwieście dolarów trzeba dać za taki fajny. Tutaj też widać jakiś elegancki w środku. Stąd jest tylko półtorej kilometra do Machu Picchu. Tam sto dwadzieścia dwa. Coś, coś za dużo. Hydroelektryka. Przecież tam jest koło, koło dziewięciu. Tutaj jest wejście na Machu Picchu, gdzie będziemy jutro szli. A teraz idziemy dalej do Aguas Calientes. Marika, może konia? <laughs> Jeszcze kawałek. To ty nigdzie nie wychodzisz dzisiaj. Kolacja do łóżka.
Masaż.
Masaż i kolacja do łóżka. Jak już będziecie schodzić z Machu Picchu któregoś dnia, to tutaj możecie odwiedzić jeszcze ogród z motylami. Uff. Co ty o tym myślisz?
Teraz możemy to zrobić.
O, tam są pewnie motyle, tam gdzie jest ta siatka. Można też takim autobusem wjechać na Machu Picchu za dwadzieścia trzy dolary w dwie strony. Jak wierzyć aplikacji fitness, to mi pokazuje, że dzisiaj już zrobiliśmy dwadzieścia pięć kilometrów. Jeszcze kawałek. Zobaczcie, jaka rzeka. Rwąca i głośna. Jeszcze takim mostem przechodzimy i tam dalej już się zaczyna miasto. Mam nadzieję, że firma, która organizuje nam ten czterodniowy trekking, nie przeoszczędzi na hostelu i nie wyśle nas gdzieś tam na samą górę tej miejscowości. Bo my powoli już dochodzimy, no i mamy dość. Mari to ledwo idzie. Takie widoki nas jutro czekają. I tutaj kolejne. No i w tym miejscu jest zajezdnia autobusów. No i stąd możecie pojechać do Machu Picchu. Nie musicie wchodzić. My będziemy jutro wchodzić. Wrak. Jesteśmy już prawie na miejscu. Tam na środku są hotele. Zresztą tutaj po drodze też. I te wyglądają na nowe. Nie pamiętam, żeby one tutaj były cztery, ponad cztery lata temu. Już przy wejściu do miasta sporo restauracji, barów. Tam już kolejna restauracja. Hola, hola! Tak, tak. Tutaj kolejna restauracja. <laughs> Polonia!
Polonia, Juan Pablo segundo.
Si! Where you from?
Mami, I'm from Peru.
Yes. Oh. Nice to meet you.
Enjoy your trip here in Machu Picchu and invite all your friends come here to Machu Picchu.
Thank you. Miało być dwie godziny. Jest dwie trzydzieści, ale jesteśmy już w mieście. I to dosłownie w centrum. Tutaj jest stacja kolejowa. Od razu są ładne knajpeczki. Takie knajpeczki przy stacji. My teraz idziemy do góry. Kolega nas prowadzi do naszego hostelu. Jesteśmy na głównym placu, a tutaj też pani sprzedaje masaże.
Inca massage.
How much?
Eh, eighty soles.
The cheaper one, eighty soles. Ok. osiemdziesiąt złotych. Najtańszy. W Cusco było pięćdziesiąt najtańszy. I to jest główny plac Machu Picchu. Raczej Machu Picchu, co ja gadam ze zmęczenia. Aqua Cali-, Aguas Calientes. Tu jest ładny kościół. No i zobaczymy, gdzie nas kolega teraz zaprowadzi. No to mi się podoba. Agencja się spisała. Tam jest ten główny plac, co wam pokazywałem. A nasz hostel jest tutaj. Idziemy zobaczyć, jakie mamy pokoje. To jest hostel, ale z tego co wiemy, to będziemy mieli prywatny pokój.
Follow this lady.
No okej, to idziemy. Pani nas prowadzi do naszego pokoju. Uch, na trzecie piętro. <laughs> I tak wygląda nasz pokój. No pięknie. Ładne łóżko. No podoba mi się. Widok z okna mamy na... O, tam jest na plac. My mamy jeszcze balkon? Aha. Balkon to raczej dla wszystkich. Można tutaj sobie wyjść.
My friends in the left, yeah?
Okej.
In the left, please.
Okej.
Mamy ciepły prysznic, no pięknie, do tego nam trzeba. Wyszliśmy z Mariką na chwilę przed nasz hotel, może do jakiejś knajpeczki napijemy się coś. Ja też nie mam za dużo czasu, mam tylko pół godziny, bo później idziemy z chłopakami odebrać nasze torby z pociągu. A co ty masz ochotę? Jakiegoś drinka?
Ja mam ochotę po prostu usiąść. Zrobiliśmy trochę błąd, bo wszystkie nasze rzeczy pojechały pociągiem. Teraz ani się umyć nie możemy, e, ani nawet telefon mi się rozładował, więc e, no kompletnie jeszcze muszę, musimy załatwić jedną sprawę związaną z jutrem, więc e, nie no kiepsko to jest teraz rozwiązane, ale całe szczęście jest godzina chyba czternasta pięćdziesiąt.
Ani naładować rzeczy, które chcemy. Jaka czternasta?
Jezu.
Siedemnasta teraz.
Prawie siedemnasta, prawie siedemnasta, więc jeszcze pół godziny i odbierzemy rzeczy.
Tak. I będziemy mogli działać. A teraz idziemy się zrelaksować po raz drugi dzisiaj.
Działać.
Fajna miejscówka, ale też ta miejscowość jest zbudowana tylko pod te Machu Picchu i tutaj są sami turyści. Marika sprawdzała teraz menu litrowe piwo, dwadzieścia, trzydzieści złotych wychodziło.
Dwa drinki w happy hour, trzydzieści pięć powiedział chyba.
trzydzieści pięć, tak, złoty. No, no drogo jak na, jak na Peru to drogo.
O. Jak na Peru to drogo, tak.
Tak. Tutaj jest główny plac w Aguas Calientes. No i jest Bóg Inków. Ponoć go Hiszpanie zabili. Nie wiem, czy to ten, ale taka historia jest. Poszliśmy do marketu na zakupy, bo tutaj wszędzie drogo. Siedzimy teraz na krawężniku i dojadamy chipsy i wodę. Chipsy ile? Pringlesy? trzynaście złotych. No i butelka wody dwa i pół litra, siedem złotych. Marika została w pokoju, my idziemy teraz odebrać nasze walizki, które przyjadą pociągiem. Za chwilę gołębie latają nad nami. Musimy się śpieszyć, bo pociąg przyjechał. Już tam stoi. Musimy odebrać nasz worek, który zapakowaliśmy. Bardzo fajna, taka urokliwa stacja. W sumie nie widać nawet, że to stacja, bo tu są restauracyjki. Ludzie po prostu wysiadają jakby na środku, w centrum miasta. Oczywiście tak wysoko w górach nie ma mowy, że tutaj są elektryczne. Wszystko na, na ropę. Musimy teraz znaleźć nasz worek. Aj, to widzicie, to nie tylko my odbieramy nasze towary. Szukamy, szukamy, żeby nie zginął. Gdzieś tam jest. Może już w środku. To pierwszy wagon to taki z produktami. Cargo, gdzie wożą z innych miejscowości. A kolega poszedł gdzieś do środka. Mamy. Si? Jest. Mamy naszą torbę. Musimy położyć naszą torbę na wagę, a kolega już wie ile. Trzy sole. Trzy złote za torbę. Już mamy i teraz niesiemy. Naprawdę nie mamy daleko, bo od stacji to jest dosłownie trzy minuty. Nasz przewodnik musi sobie kupić bilet na pociąg, bo jutro będzie jechał pociągiem, więc ja całą torbę zabieram i idę do naszego hotelu. Zobaczcie, jaki odcisk mi się zrobił. Chciałem go przebić. A nie, jeszcze trochę jest. Jest, muszę go przebić, żeby jutro mógł, żebym jutro mógł iść. A jak mi będzie bolało, to jadę autobusem.
Ale wymówka.
Nie będę wchodził dwie godziny, tylko sobie jadę.
Ale będzie bolało rano? Dobra, przybijam. Nie ma, nie ma co gadać. O, poszło. Papier, papier, papier gdzieś tu miałem przygotowany. No i dobra. Operacja zrobiona. Zobaczymy rano, jak będzie, jaka sytuacja. Jest godzina siódma wieczorem. Idziemy zjeść naszą ostatnią kolację w tej naszej podróży. Hola, hola. Wszyscy nas tu zapraszają. Wszyscy chcą, żebyśmy wydali nasze złotówki tam. Jesteśmy już w naszej restauracji. Dobrze, że tylko trzy minuty. Ja jestem w klapkach, bo sobie zrobiłem tego odciska. Nie chcę nosić na razie butów, żeby mi trochę nogi odpoczęły. Mamy już nasze pierwsze dania, startery. Marika ma taką zupę z pieczarek. Do tego ma ładny napis Peru.
Estamos que en la civilización y queremos relajarnos, por eso no, no hay selva, no hay nada.
Ja mam ziemniaki w jakimś sosie i tu oliwka, mi się wydaje. Kolega ma też zupę i awokado nadziewane czymś.
Ya, hablamos, ¿no, Carlitos?
Do tego mamy jeszcze jakieś sosy i na drinka mamy pisco sour.
Ya. Eso, no te olvides, los tres pasajeritos, papi, dale la regulación.
Taki peruwiański drink. Przyszły nasze dania. Ja mam wołowinę, taka wołowina w stylu peruwiańskim. Marika ma kurczaka, mi się wydaje, że w jajku.
Mhm.
W jajku.
Jakoś tak.
Kolega ma alpakę, a tutaj mamy rybę. Truć, trucia, ryba, troć, pewnie tak.
Mm.
Smacznego.
Dlaczego?
Po drugim daniu czas na deser. Ja mam banana z czekoladą, a Marika ma naleśnika z czekoladą. Ten naleśnik jakiś taki skromny. My już zjedliśmy kolację, idziemy spać zaraz. A tutaj jeszcze w tej restauracji zobaczcie, jakie mają szachy. Tutaj jest Hiszpania, a tutaj są Inkowie i walczą naprzeciwko siebie. To tak jak my byśmy z Niemcami mieli bitwę na szachy. My się tutaj cieszymy, że przyjechaliśmy na Machu Picchu, a miejscowi protestują. Coś tu jest napisane, że prywatyzować Machu Picchu po hiszpańsku nie do końca rozumiemy, ale coś pewnie z rządem mi nie pasuje. Rząd, jak, jak to w każdym kraju, pewnie chce wydupczyć lokalną społeczność. No ale widać, że coś im tutaj przeszkadza. Zrozumiałaś coś tam więcej, Marika?
Nie, tylko że nie dla prywatyzacji Machu Picchu.
Prywacjon. No właśnie, nie dla prywatyzacji. Ktoś chce im zabrać Machu Picchu. Robimy jeszcze jakieś drobne zakupy, bo jutro szykuje się długi dzień. Musimy wstać o godzinie czwartej, a nawet wcześniej.
Buenas noches.
Kościół jeszcze jaki piękny. Idziemy zobaczyć do środka. Ładnie oświetlony. Wszystko w złocie, jak to za czasów Inków. Chociaż Inkowie to jakoś nie uważali złota ponoć. Jakby dla nich nie było takie cenne jak dla Europejczyków. Ładny. Skromny, nieduży. Tutaj jakieś ambony. Tutaj jakieś miejsce, nie wiem, jakieś takie. Ładnie, bardzo ładne. Podoba ci się?
Mogłabym brać ślub.
Zobacz, jaka długa droga. <laughs> Wczoraj byliśmy tak zmęczeni, że padliśmy ze zmęczenia. Widać zresztą po nas. Jesteśmy mega zmęczeni. Chcieliśmy wam podziękować za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.